Kiedy przedwczoraj czytałem liturgię słowa na dzisiaj, na dzisiejszą niedzielę, ucieszyłem się, bo przypomniałem sobie czas, kiedy byłem jeszcze w Siedlcach, gdy byłem odpowiedzialny za przygotowanie rodziców i chrzestnych do chrztu ich dzieci. W czasie tych przygotowań były aż 4 katechezy i na jednej z tych katechez było właśnie czytany ten fragment pisma z dzisiejszego drugiego czytania, więc listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan. W Chrystusie Jezusie wy, którzy niegdyś byliście daleko, staliście się bliscy przez krew Chrystusa. On bowiem jest naszym pokojem. On, który obie części ludzkości uczynił jednością, bo zburzył rozdzielający je mur wrogość. Droga siostro, drogi bracie, jak tutaj jesteśmy, większość, jeśli nie wszyscy, zostaliśmy ochrzczeni. I od tamtej pory grzech pierworodny został zmazany. Jesteśmy uczniami Jezusa Chrystusa, ale skutki grzechu pozostały. Więc czasami zdarza się nam, że budujemy między społeczeństwami, w rodzinach czasami mury wrogości. I właśnie Chrystus przychodzi po to, abyśmy uczyli się pokoju, abyśmy uczyli się rozmowy z drugim człowiekiem, żebyśmy uczyli się też tworzenia dobrych, właściwych relacji. I gdy dzisiaj słyszymy Ewangelię, kiedy to już w pierwszym zdaniu apostołowie zebrali się u Jezusa i opowiedzieli Mu wszystko, co zdziałali i czego nauczali. Zobaczcie, ważne jest, gdy tydzień temu słyszeliśmy o tym, że Jezus ich posyła, to ważne jest, żeby wracać do Jezusa, aby w tym sercu, aby u Niego szukać siły, schronienia i pomocy. Bo gdy byśmy tylko działali, gdy tylko pracujemy, to wcześniej czy później się wypalimy. Nie będzie nam się chciało, no bo wkładamy siłę, a nic z tego nie ma. Dlatego ważne jest to spotkanie z Chrystusem. I dobrze, że dzisiaj przyszliście na tą niedzielną Eucharystię, bo tutaj, jak w każdą niedzielę, można napełnić akumulatory naszego życia, tego duchowego. Bo nie tylko słuchamy Słowa Bożego, ale przede wszystkim za kilka chwil będziemy mogli spożyć ciało Jezusa. On sam mówi, kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki.
I też zobaczcie, jaki Jezus jest też trzeźwo myślący w tej Ewangelii. A On rzekł do nich: pójdźcie wy sami osobna na pustkowie i wypocznijcie nieco. Bo Bóg doskonale wie, że my jako ludzie potrzebujemy też odpoczynku. Teraz, kiedy trwamy w tym okresie urlopowym, lipiec, sierpień, no to też jest takim normalnym, naturalnym sposobem rzeczy, że odpoczywamy. No i co apostołowie robią? Udają się na odpoczynek. Wsiadają do łodzi i łodzią płyną na pustkowie osobno. Niestety ludzie, jak to ludzie, widzą, że oni idą na pustkowie i co robią? Wielu zauważyło to i zbiegli się tam pieszo ze wszystkich miast, a nawet ich wyprzedzili. Gdy Jezus wysiadł, ujrzał wielki tłum. Zlitował się nad nimi, byli bowiem jak owce nie mające pasterza, i zaczął ich nauczać o wielu sprawach. I zdarza się nam, że sobie już coś zaplanujemy, że już mamy wykupiony lot, pociąg, transport, że mamy wykupioną jakąś wycieczkę, jakiś hotel i nagle plany musimy zmienić, bo coś się wydarzyło. I tak Jezus dzisiaj, zobaczcie, właśnie robi to, że apostołom pozwala wypocząć, ale sam działa. Dlaczego? Bo dla Niego najważniejsza jest relacja z drugim człowiekiem. Bo jest w stanie poświęcić swój urlop, swój wolny czas, aby spotkać się z drugim człowiekiem i porozmawiać o różnych sprawach. Dzisiaj, gdy śpiewaliśmy refren psalmu Pan mym pasterzem, nie brak mi niczego. Bo to jest prawda, jeżeli słuchamy Słowa Bożego, jeżeli idziemy za tym pasterzem, który jest Chrystus, nie musimy się niczego lękać. I ważne jest, żebyśmy my sami, którzy pomagamy kapłanom właśnie w tym głoszeniu Ewangelii, żebyśmy nie byli tymi pasterzami, o których dzisiaj pisał Jeremiasz. Biada pasterzom, którzy prowadzą do zguby i rozpraszają owce z mojego pastwiska. I co więcej, to właśnie Bóg mówi, że oto nadchodzą dni, kiedy wzbudzę Dawidowi odrośl sprawiedliwą. Będzie panował jako król, postępując roztropnie i będzie wykonywał prawo i sprawiedliwość na ziemi. W jego dniach Juda dostąpi zbawienia, a Izrael będzie mieszkał bezpiecznie. To zaś będzie imię, którym go będą nazywać: Pan naszą sprawiedliwością. I tym kimś, o którym mówił Jeremiasz, jest Jezus Chrystus. I dzisiejszy w końcu refren przed Ewangelią.
Moje owce słuchają mojego głosu, ja znam je, a one idą za mną. Droga siostro i bracie, Chrystus o sobie też powiedział: ja jestem drogą, prawdą i życiem. I warto właśnie słuchać Jego słowa. Warto na Eucharystii tej niedzielnej napełniać nasze akumulatory, aby cały tydzień pracy, posługi, tydzień też czasami odpoczynku był w łasce Pana Boga, bo On pragnie naszego zbawienia. Amen.